Siema, siema, witam. Wyciekła podróż pociągiem? Czekaj, zaraz kliknę w linki. Over ogląd oglądał wypadki samolotów, powiedział, że nie leci. Pierdoli, kupił bilet, lecimy, to już jest postanowione. Czy możemy przełożyć wylot, bo kilka o kilka dni, bo akurat wipe w raście. <laughs> Twój kolega Lemek dzisiaj miał ataki paniki na myśl o katastrofie lotniczej, anulował lot? Niemożliwe. Jaki, co on gada? Wszystko będzie dobrze. Eee, Over dzisiaj na streamie powiedział, że rzucił tekst, ale odjebaliście, że nie bierzecie Bruce'a, totalnie pod mema, a wy to podłapaliście i wyszło na to, że mamy Lemka z Bruce'em. Tak! Nie, no bo tak było, bo Over nagle wszedł i mówi, nie no, bierzcie Bruce'a, a skończyło się na tym, że jedzie i Over, i my. No bo Bruce to jeszcze nie wiadomo, ale <laughs> kurwa, no śmiesznie wyszło. Oła, coś mi tu się, coś na dziąśle mi się zrobiło, oła. Jak myłem zęby, to chyba zahaczyłem szczoteczką. Ała, boli. Motto wyjazdu.
To jest, to jest, to jest motto tego wyjazdu, nie? To jest motto tego wyjazdu. Duszno, gorąco, wilgotno, ale kur... mnie jest drogo, nie? Tak, tak zrobię.
Nie no, ja, nie no nie! Ziok, zębów to nie umiem umyć? Nie no, umiem, tylko zahaczyłem. Silne. Kiedy jest tak gorąco w Japonii, że musisz używać lodów do chłodzenia torów? Pociągi na Kyushu na linii J R Kagoshima zaliczyły opóźnienie, bo tory się wyginały pod wpływem upału. Robotnicy próbowali je schłodzić ręcznie. O kurwa, rzeczywiście, lodem, no. A to nie mogą tam klimatyzacji na te tory dać? Fuck. Na całej długości torów jakaś klimatyzacja. Pojebane. Albo kto wpadł na to? Inaczej, czemu białą farbą tego nie pomalowali, żeby odbijało światło? Bez kitu. Dobra, odcinek specjalny.
W Japonii panuje duży szacunek do osób starszych, więc dobrze tam będziesz mieć. No tak. No ja mówię, nie? Przed każdym kielichem mi się Slay kłania. Albo robię aferę cały bar. W Japonii panuje duży szacunek do osób
No tak, tam jest coś takiego, że i w ogóle starszy podobno ma zawsze najlepsze siedzenie dostawać wszędzie, nie tylko w metrze czy coś, tylko że starszy, że oni tam starszych tak szanują bardzo. Starszy też się pierwszy kąpie, więc po nim do wanny wchodzisz? Nie no, ale chyba będę mógł wymienić wodę, prawda? Czy w tej samej wodzie mam? Będzie trzeba mu plecy umyć starszemu. To znaczy mój nick ze StarCrafta. Były takie taktyka kiedyś na proxy pylony. Wziąłem prox, dałem slay, żeby je rozpierdalać, że tam destroy prox brzmiałoby dziwnie. No i tak miny, jak będziecie w tunelu pomiędzy samolotem i lotniskiem, jak uderzy was pierwsza malusieńka fala parności. O, no to jest dobre. Będę musiał im nagrać. Znaczy będę musiał im powiedzieć, żeby coś takiego zrobić, takiego zrobić. Reakcja na pierwsze upały. Nie, no nie będzie aż tak źle, tak szczerze myślę. Nie, no bo... Kurwa, nie wiem. Sama temperatura chyba problemem nie będzie. Najważniejsze, że słońca aż tak bardzo nie będzie. Bo będziemy cały czas jakby... Tam jak patrzyliśmy, to niby zach zachmurzono ma być. I to za pięć złotych. Tam w nocy jest dwadzieścia siedem stopni. Plecak klimatyzowany. Yy, czekaj, bo tu jeszcze... Yy... O, dobra, wysyłam Remigiuszowi to, co mi Justyna kupiła jako ubezpieczenie. <laughs> No co, żonka mnie ubezpiecza. To dobrze. Over już kupił? O kurczę, ja mu teraz wysłałem. Ogarnia już jakieś bilety na metro? Kurwa, jaki on jest ogarniacz. Nie padało nas pięć dni, a nam nie chciało ka nie chciała kałuża na, beto na balkonie wyschnąć? Overpor ma zamiar kupić tarot u wróżki, czy przeżyjecie lot? Kurwa, niech kupuje tarota. Niech kupuje tarota. Gdzie takie rzeczy się robi? Niech on to kupuje.
Oglądałem wystarczająco dużo historii kryminalnych, żeby wiedzieć, czym się kończy kupowanie drogiego ubezpieczenia przed wyjazdem papa. Nie no, czemu? A, nie no. <laughs> Nie, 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 to nie, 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 ale... Nie, bo ja z, ja wziąłem też takie... Ja, ja, a, znaczy ja nie wiem, co Remek kupił, bo ja mam jeszcze taki pakiet elastyczny i to jest na dwa miliony kosztów leczenia. dwieście osiemdziesiąt siedem złotych mi wyszło. I to jest, yy, bo to jest tak, że jak cokolwiek nam się stanie tam, jak pójdziemy do lekarza szpitala, to sto procent kosztów leczenia pokrywamy my, jeśli nie będziecie mieli takiego ubezpieczenia. O, to to jest ważne, żeby takie coś mieć. Tak, to jest dwieście osiemdziesiąt osiem złotych na jakby cały mój wyjazd. Ja to zawsze kupuję na każdy wyjazd, no i to jest bardzo mądre, stary, no bo wiesz, no kurwa, no nie daj Boże, coś ci się tam stanie, nie? A potem jeszcze ktoś musi się martwić tym, żeby twoje ciało zgarnąć, żeby w ogóle jakieś koszty leczenia czy cokolwiek, nie? A tak to wiesz, się bawisz i masz wyjebane. Jak coś się stanie, to, to nic się nie, nic się nie martwisz. Ale na miejscach w samolocie oszczędza sto pięćdziesiąt złotych. No tak, Makłowicz, no kurwa, no wiadomo, że przecież ubezpieczenie jest ważniejsze niż to, gdzie ty siedzisz w samolocie. W samolocie. No co ty? Nikt nie będzie trupa z oceanu z wraku samolotu wyławiał. <laughs> O kurwa, a ciekawe, czy moje ubezpieczenie ob- jakby obejmuje wypadek lotniczy? Chyba nie, a nie. Ty, to jakby była jakaś katastrofa, to ja wyskakuję, robię paralotnie jak ten taki, ta, ta wiewiórka taka i chociaż kurwa, no do granicy Lapo- Japonii muszę dolecieć. Może jakąś paralotnię se wezmę, nie wiem, żeby ubezpieczenie zaczęło działać. Jak żona zareagowała na tak losowy pomysł wylotu do Japonii? Losowy? Los... On nie był losowy. Ja już gadałem o tym z nią od długiego czasu. Dobra, a więc tak, mam koszty leczenia dwa miliony złotych. Jakiś assistance zgodnie z O W, nie wiem co to jest. Następstwa nieszczęśliwych wypadków sto tysięcy złotych. E, odpowiedzialność cywilna do miliona złotych. Odpowiedzialność cywilna, czyli co, jak ja bym coś tam rozjebał, czy coś takiego? A, to to mam do miliona złotych. No i bagaż do pięciu tysięcy złotych. A że ja tam biorę stare jakieś ubrania, to...
To jest taki support list w tej grze.
Czyli mogę do miliona coś rozjebać?
No, możemy zaraz włączyć.
Nie będziemy rozpierdalać czegoś do miliona. Czy mam coś po alko?
Przed po prostu ten e, Fakerowi.
Bo over szukał po alko. No właśnie, czekaj, czekaj, czekaj. E, co jest przedmiotem ubezpieczenia? Koszty leczenia nagłych zachorowań, następstw chorób, przewlekłych, nieszczęśliwych wypadków wraz z usługami.
No to z buty być nie mogę, bo Leona idzie.
Assistance.
Wygłaszam wniosek formalny Sera.
Następstwa nieszczęśliwych wypadków.
A zaraz będzie liga po Japonii.
Bagaż podróżny, wydatki poniesione z, w związku z opóźnieniem dostarczenia bagażu oraz opóźnieniem lub odwołaniem lotu. O, to to fajne dla mnie, też super. Odpowiedzialność cywilna w życiu prywatnym, kontynuacja leczenia powypadkowego w Rzeczypospolitej Polskiej, zniesienie udziału własnego w wynajętym pojeździe. Tym pojeździe. O! Zniesienie udziału własnego w wynajętym pojeździe. Zajebiście. Pakiet Bezpieczny Dom. Ubezpieczenia mienia pozostawionego w Rzeczypospolitej Polskiej na czas podróży. No spoko. Suma ubezpieczenia. Z zastrzeżeniem O W. Sumę ubezpieczenia, sumę gwarancyjną określa klient w przypadku kontynuacji leczenia w Rzeczypospolitej Polskiej, pakietu Bezpieczny Dom. Suma, okej, okej. Czego nie obejmuje ob- ubezpieczenie? Szkód powstałych w kraju stałego zamieszkania klienta. Wiadomo. Operacji plastycznej. <laughs> Leczenia stomatologicznego, profilaktycznego, protetycznego i ortodonty- ortodontycznego. Szkód w środowisku naturalnym. Jakie są ograniczenia ochrony ubezpieczenia?
Nie zrobi zakoli? Nie robię. Okej. Jakie są ograniczenia ochrony ubezpieczo- ubezpieczeniowej? Umyślnego działania lub rażącego niedbalstwa, uszkodzenie ciała i rozstroju zdrowia spowodowanego leczeniem lub oraz zabiegami leczniczymi. Tego nie kumam. Zażycia narkotyków lub innych środków odurzających. Nie będziemy takich rzeczy próbować. Prowadzenia wszelkiego rodzaju środków transportu bez wymaganych prawem danego kraju uprawnień. Działania wbrew miejscowemu prawu i zakazom władz lokalnych. Usiłowania lub popełnie, popełnienia umyślnie przestępstwa lub samobójstwa. Zaburzeń psychicznych. Zawodowego uprawiania sportu. No dobra, to, to się nie łapiemy, bo zawodowo pijemy alkohol. Nie było nic a propos wypadków po spożyciu alkoholu, ale zakładam, że wypadki po spożyciu alkoholu to są... Ee, o Jezu, to to było jako, że nieszczęśliwy wypadek. Środek odurzający alkohol.
Ile wychodzi cały wyjazd?
No dobra, to...
Ja chcę się zamknąć.
No to ja będę... Jak będę pił, to...